Dobra, jesteśmy. Teraz wam chciałam pokazać modyfikację. Taki odcinek modyfikacyjny. I tu jestem na, na Runher, tak się, tak się pisze. I dzisiaj wam pokażę Destogun R zero dwadzieścia i Elfin Armor Set. Zobaczcie, jakie fajne modyfikacje grałem na, grałem na nich. I dobra, dobra, teraz sobie włączymy i wam pokażę, na czym to polega. Naprawdę mi się wyłącza Minecraft. Naprawdę. Dobra. Wejdziemy na jakiś serwer, stworzymy nowy serwer na Gamemodzie, bo po co? Będzie taki, te, tu będzie serwer taki test, takie testowanie modów. Będą takie mody, będą też jeszcze inne, nie? Takie ja bym chciał multi modów nagrywać, inne nie wiem, jak chcecie. No halo, Minecraft. Obudźcie. Dobra. Modyfikacje. Dobra, modyfikacja może być. No nie, cofam, naprawdę. Modyfikacja, która może być. No dlaczego to mnie wycofa? To napiszemy tylko nef i niech będzie. Nef. Dobra, teraz mi pasuje. Cheaty włącz. Game mode. No niech będzie no, normal. Seeds ustawimy domyślnego. Dobra, wbijamy. Są teksturpaki. Jak widzicie, to macie tutaj. I tutaj te drugie. Ja wam potem pokażę pod koniec, skąd możecie pobierać i ten. I, tu, i tutaj wam pojawią się mody, które ten, które żeście pobrali i możecie je wyłączyć lub włączyć. Potem pod koniec filmiku naciśnij channel, żeby nie było, nie? Bo jak będą takie takie kopiuj, o kopiuj lub nie kopiuj, to napiszcie, naciśnijcie kopiuj, to wtedy wam się skopiuje i będziecie mogli grać na tym modzie. Dobra. No dobra. Poczekajcie, zmienię sobie kamerkę. Przed chwilą miałem filmik, nagrywałem filmik i zapomniałem sobie kamerkę zmienić. Co by? Dobra, nieważne. Zmienimy szybko kamerkę i zaczynamy. Dobra. Pier- tą pierwszą modyfikacją to są, patrzcie, bronie, pistolety, tego jest multum. Weźmiemy to, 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 jakiś domyślny, na przykład ten, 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 ten i ten. I patrzcie. I każda broń ma inne rzeczy. Tego już nie widzieli. A aim na przykład możemy przybliżać. Przykładamy na snajperce teraz i patrzcie. Skrzynia na jednego chyba, nie wiem.
Akurat mówię, że czym dalsza odległość, tym więcej bierze H P, nie? To jest oczywiste. Patrz. Jaki odgłos. Piękny. I tak, mamy shotguna. Oczywiście nie wiem, jak je stworzyć. Tam, jak pobierzecie tą aplik-, jak tą pobierzecie tego moda, no to, to, to tam będą takie ten, jak e, taką broń stworzyć i takie inne. I na przykład to zabije na dwa hity. O, dobra, teraz pistolecik jakiś. On już nawet hitów zabiera. Shotgun, patrzcie. Widzę parę. Widzicie? Parę strzał na raz. No nie tylko jedna. Leci, leci, leci tu? Nie, nie doleci. Widzicie? Parę na raz. Nie, że tylko jedna leci. Tu po jednej. O, tu mamy karabin i... Czekaj, może zespiemy jakieś, jakiegoś potworka czy coś takiego. Gdzie było coś tam? Dobra, nie wiem, na przykład zombiak. Jakiś dzień, dobra. Już. T, M, S, D, A, nie. G, H, T. No, niech stanie się noc. Nie? Dlaczego? Najpierw to wykupiłem, żeby się nie spalił. Na przykład taki zabija na... Akurat amunicji brakło. I musimy sobie kupić amunicję. Zaraz wam pokażę, jak amunicja. Widzicie, to jest takie... Nie przestaje strzelać. Bo tu, na przykład teraz tu multi-rocket launcher. Nie, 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 nie wychodź, nie wychodź. No cholera. Dobra. Tam dalej. Na przykład tym go zabijemy. I koniec. Jest, jest taki... Jest też nóż, który zabija na ich patrzcie. No zaraz pokażę, jak ten nóż zabija na jednego. Ten nóż wszystko zabija na jednego, patrzcie. No, jednak nie. Bo wiem, że mopki na jednego zabija. I tu macie informację. Żeby na przykład przestawić. No ale ja nie będę przestawiał, bo potem będę miał masakrę. I patrz, mam też tarczę. Weźmiemy sobie gamę mode zero, żeby wam to lepiej pokazać. Gamę mode zero. I patrz. Mamy tarczę i tak rozwalam sobie. Widzicie, nabierze tylko... Dużo nabierze, czekajcie, jak go założyć? O nie, bo zginiemy! Ej, nie!
Bo się spali. Więc cofniemy do komendy. Ile? Zaraz wam pokażę to spadochron, zaraz wam pokażę, że to też jakaś, jakaś, nie wiem, jakaś nie chce zadziałać. To macie też różne zbrojki. Niektóre dają wam jakieś efekty, a niektóre nie. Na przykład to nie daje żadnego efektu, ale jest taka, która na przykład daje spowolnienie i takie inne. Teraz wam pokażę, nie wiem, o, spadochron i ten. Pewnie, pewnie znaleźliście to. O, granaty. Nie chcę wam mówić, no baguję, patrzcie. No. Widzicie? To jest tak jak normalnie G T A. Granaty. A są takie. Jest bardzo dużo. No nie, no nie aż tak dużo, ale dobra. Smoke. Tego smoka nie używajcie, bo on zloguje system. No nie system, tylko ma Minecraft zloguje. Więc tych smoków nie używajcie. Dobrze wam radzę. Widzicie? Zblokowało mi sobie to. Tak się dzieje, jak taki się granat używa. Jedynie, którego lepiej używać, to jedynie tego, tego, no, tego z ogniem. Dobra, teraz wam pokażę, jak coś pobierać. No, wchodzicie na sklep Play. Oczywiście wam podam ten, jak to się nazywa ta aplikacja. Jest tak, mod for. Ja mam Minecraft P. Musicie to, musicie to przepisać i macie tego do wyboru od koloru. Naciskacie pierwsze. Ja akurat mam już to zainstalowane. Patrzcie, otwórz. Nie lubicie. I tu Monster Brown Mod. I tak, i macie tu tyle modów, ile chcecie. Jest tego bardzo dużo. Dobra, wybierę taki jakiś losowy. Tak, zamykam oczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Akurat ten wypadł. Instaluję go. I blockluncher. I tu załaduj. Załaduj. I teraz możemy do niego wejść normalnie. Teraz wchodzimy na Launcher. Tu też macie w opisie, jak to napisać. Takie inne. To też na sklep Play to jest wszystko darmowe, żeby nie było. Dobra, jesteśmy już.
I tak na przykład na pewno może włączymy to. I tu skrypt, zarządzaj skryptami. I macie go włączone od razu. Więc nie musicie go włączyć. Jak na przykład jak macie ten mod nie podoba, na przykład mi się na przykład mi się nie podobają pistolety, macie zainstalowane to tylko to i wyłącz i patrzcie. I ich nie będziemy mieć, patrzcie. Włączamy na serwer. No byle jaki serwer, że możecie grać na każdym, nie musicie tworzyć nowego. Mm. Ale lepiej stworzyć, żeby nie było. No. I widzimy, no bo tego smoka nie używać, pamiętajcie, pamiętać? Widzicie? Dziwne, coś nie zadziałało, dobra, nieważne. Bank, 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 kółko, kółko. I patrzcie. Macie samolot taki. O, widzicie jaki duży? Fajną ma technikę i patrzcie. I na przykład możecie mu dać paliwo. On akurat nie chce. Żeby wejść na niego, musicie na niego nacisnąć. I tak. Żeby z niego wyjść, musicie tu nacisnąć. A żeby... Gdzie on jest? Żeby go zapalić, to musicie dać mu paliwo. Na przykład widzicie, ale ja komplet, czyli się naładowany. Wchodzicie na... No chodź. Szukaj śmigła. To trzeba zamontować śmigła. Rozwaliłem go. Ja nie mogę. Dobra, jeszcze raz stwórzmy. I teraz bank. I, i ta, tam gdzie popatrzymy, tam poleci. Na przykład patrzymy w górę. Jesteśmy w górze.
Na F pięć tak się fajnie.
Patrz. Mogę na stronie wam pokazać. Nie. Naprawdę daleko jeszcze. Patrzcie, spadochron też możecie używać spadochronu. No nie wiem, czy mi teraz zadziała, wcześniej mi zadziałało fajnie. Pięknie, wszystko fajnie. To się zakłada. Widzicie, no nie. Maska. Dobra, możemy wpisać. Nie, to chyba na giełdzie no bez moda działa. Zaraz, proszę czego.
Będzie wiedział. Pokażę.
Nie. I tak, dobra, tu sobie wpisuję zerówkę, żeby to długo spadać, żeby to nie. Wiecie, bo w wodzie tak nie zdążymy, bo to cholernie szybko spada. Będziemy jak najszybciej. Ja wam pokażę. Ja wam też mogę zobaczyć, by... Dobra, nieważne. Ja wam też mogę pokazać takie inne te rzeczy. No, nie, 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 nie. Dobra, teraz. No, widzicie, dobra.
Game mode jeden. Nie, co ja piszę? Brief zero. No. Coś nie działa, nie wiem właśnie teraz. Nie, coś się zepsuło. No tak wcześniej to normalnie działało, nie wiem, czemu teraz nie działa. Tak tą modyfikację możecie pobrać. Tu się z wami będę żegnał. Zmienię kamerkę i... Wideo. Sam się nie cieszę, że się z wami żegnam, ale niestety muszę. Dobra, tak. Jeśli wam się filmik podobał, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i walnij dzwonka, abyś wiedział o następnych filmikach. A ja musiał tak e, się wyrobić trzema filmikami dziennie. A więc jeśli wam się podobało, zostaw łapkę w górę. Jedna łapka, w... dwie łapki w górę, kolejny odcinek. Dobra, teraz do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.